Pierwszym krokiem było to, że zrezygnowaliśmy z wody w plastikowych butelkach. I to była bardzo mała rzecz, a super realna. Ludzie do nas podchodzili, że cieszą się, że widzą, jak zespół pije ze szkła, a nie z butelek. Rzadko mamy wodę tylko na scenie.
Tak jak to kiedyś bywało.
Mamy też piwa, które są w szkle i tak dalej. <clears throat> Jeżeli mamy catering, nigdy nie używamy styropianu, ponieważ wiadomo, że jest nierecyklowalny w ogóle, więc mamy wpisane w riderze, że nigdy nie powinien to być styropian.
Najważniejsza rzecz chyba, którą zrobiliśmy w tamtym roku, to było wydanie płyty, która była z pudełek recyklowanych. I to się udało zrobić. Były jakieś tam problemy, ale się udało. Chodzi o to, że wydawca nie chciał się zgodzić na to, żeby ten plastik był właśnie recyklowany, dlatego że były obawy, że to się będzie psuło, wyginało i pękało, co nie ma miejsca i to się wszystko ładnie trzyma. Bo też jest tak, że robi się pewne rzeczy, nawet nie wie się, że one są jakieś tam pro, prawda? Że używam, chociaż nie widać, golarki elektrycznej, to się okazuje, że to jest bardzo spoko, bo no nie wyrzuca się tych jednorazówek. I w sumie, jeżeli by się tak pomyśleć nad różnymi takimi zachowaniami konsumenckimi, to się okazuje, że nawet nieświadomie wykonuje się takie ruchy. I myślę, że każdy jakby sobie tak pomyślał o tym, co robi, to mógłby wymienić dużo takich postaw, których już są okej.
Ja mam, słuchajcie, takiego <clears throat> kręćka na zmywanie naczyń, jakkolwiek to głupio brzmi, żeby było mocno higieniczne i mam problem z gąbkami, że cały czas jak używałem gąbek, musiałem ich bardzo, bardzo często je wymieniałem, szmatki i tak dalej. Zawsze mi się wydawało, że one śmierdzą, że tam jest mnóstwo bakterii i w ogóle, że to jest syf straszny. I bardzo Wam polecam taki produkt. Dostępny jest na portalu, który ponoć każdy Polak zna, czyli na AliExpress. I to są takie... No to jest z tworzywa jakiegoś sztucznego, beznadziejnego, ale to jest takie, że jak się wsadza do zmywarki, to ma się praktycznie nową gąbkę. Więc Mistrzostwo Świata, bardzo polecam, bo ja zużywałem tych gąbek naprawdę dużo i no i tyle. Życie bez bakterii, ale bez plastiku.